Ciekawostka numer 1. Na gali KSW 23 organizacja poinformowała, że wielokrotna mistrzyni świata i Europy w boksie i kickboxingu Iwona Guzowska podpisała z nimi kontrakt. Pierwszą walkę miała stoczyć w 2014 roku. Zawodniczka doznała jednak kontuzji i ostatecznie nigdy nie wystąpiła na żadnej gali. Ciekawostka numer 2. UFC jakiś czas temu planowało stopniowo likwidować dywizję muszą i zaczęło rozwiązywać kontrakty z niektórymi zawodnikami. Jednym z nich był Jared Brooks, który nie krył swojego rozgoryczenia. W jednej z publicznych wypowiedzi odniósł się do najsilniejszego człowieka na świecie, twierdząc, żeby z nim wygrał. Założę się, że jeżeli doszłoby do walki z Mariuszem Pudzianowskim, to zbiłbym go niemiłosiernie. Nieważne, że waży 450 funtów. Mam odpowiednią technikę i bardzo dobrą kondycję, by wygrać z kimś takim. Jednak jak spytam zwykłego człowieka o ten pojedynek, to usłyszymy: Mariusz Pudzianowski zmiażdży tego knypka. Tu właśnie leży problem. Ludzie nie rozumieją, co to technika, czyli nie rozumieją, czym jest MMA. Ciekawostka numer 3. Gilbert Yvel. Przymierzany był jako przeciwnik dla Jana Błachowicza na KSW 22. Zawodnik jednak ze względu na problemy z nerkami stwierdził, że nie da rady zrobić limitu wagowego i ostatecznie nigdy nie wystąpił na żadnej gali. Ciekawostka numer 4. Matt Hamill, czyli zawodnik, z którym Jon Jones przegrał przez dyskwalifikację, jest od urodzenia głuchy. Ciekawostka numer 5. Bob Sapp tuż po zwycięstwie w 2003 roku w K1 z Kimo Leopoldo wskazał na siedzącego na trybunach Mike'a Tysona, wyzywając go do walki. Pięściarz wskoczył do ringu i doszło do małej przepychanki i wymiany zdań. Organizacja K1 ogłosiła, że planują zestawić tych panów ze sobą. Pojedynek jednak nigdy się nie odbył, ponieważ Tyson ze względu na problemy prawne nie mógł dostać się do Japonii, w której ta walka byłaby najbardziej opłacalna. W opisie umieszczam wideo do całego zajścia. Ciekawostka numer 6. Na gali KSW 15 Krzysztof Kułak miał przystąpić do pierwszej obrony pasa w rewanżowym pojedynku z Michałem Materlą. Zawodnik z Częstochowy wypadł jednak z tej walki, ponieważ doznał kontuzji i musiał zrobić sobie dłuższą przerwę od startów. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.